Siema, witam Was w kolejnym odcinku z budowy Foksówki. Ostatnio wykonaliśmy przeciwwodną izolację poziomą fundamentów, natomiast w dzisiejszym odcinku zajmę się tematem, jak postawić ściany fundamentowe z bloczka, który właśnie ląduje w wykopie.
Zobaczcie, u góry jest ta linia energetyczna i się bez problemu pan pod nią mieści, więc możemy sobie zrzucać w to miejsce konkretne, które nas interesuje, a potem chłopaki nie muszą tego nosić, tak? Więc dla nich jest to wygodne.
I użyłem tutaj złego słowa, bo powiedziałem ja, ale nie ja, tylko Mariusz wam to pokaże, który od wielu lat jest murarzem, a ja będę przynajmniej udawał i próbował być jego pomocnikiem. Pamiętajcie o subskrypcji i zaczynamy dzisiejszy odcinek.
Pozamiatać piasek. Teraz przeniesiemy sobie piony. Mamy oś, siódemkę zaznaczoną. Teraz od środka muru zaznaczamy dwanaście w jedną, dwanaście w drugą.
To jaka technologia na dwie poziomice?
Aha. Lepiej niż ta łata długa strasznie, bo za długa aż. Rysujemy kreseczkę. Zaznaczymy tu jest drugi. Teraz przeniesiemy sobie linię po długiej łacie. Tylko gdzie jest długa łata teraz? <laughs>
Czyli teraz mamy jakby prawą krawędź bloczka, że tak powiem, znaczy jedną z krawędzi bloczka i sobie odrysowywujesz, żeby, zakładam, potem wzdłuż niego układać, tak?
Dokładnie.
To jak we dwóch się używa poziomicy, to zawsze rodzi problemy, co? <laughs> Gdybyście jeszcze nie widzieli odcinka, jak robiliśmy właśnie tą izolację poziomą, czyli tą, tę te, papę, to gdzieś teraz u góry wam się tutaj wyświetla karta.
Zawsze się zaczyna budynek od winkli. Jeden winkiel, drugi, trzeci, czwarty. Także jak tu mamy też takie coś, łączenie ściany ze ścianą. Także zaczynamy od tego momentu łączyć jedną ścianę z drugą ścianą. I później się leci po żyłce w jedną stronę, w drugą stronę. E, już e, nam niepotrzebne są linie, kreski.
A, bo dobra, okej, czaję, czyli tutaj zaraz zrobiłeś dokładnie to samo, bo jest kolejna ta, tak? Kolejna linia, więc jak tu położysz bloczek, zakładam.
Tak, tu mamy już linię. Pojedziemy w tą stronę kilka bloczków, pojedziemy w tą stronę i tu już możemy sobie wyjechać do danej wysokości na sześć warstw. No i później resztę zamykamy do końca.
Mhm. Bierzemy zaprawę, w naszym przypadku jest to M dziesięć i wcześniej rozmawialiśmy, że masz tutaj? A, na to. Masz M pięć, M dziesięć, tak? Yy, M piętnaście. Już murowaliście praktycznie połowę domu na tym i sprawdzała się?
Tak jest, jest bardzo fajna zaprawa, elastyczna, dobrze się klei, odchodzi od kielni.
Dobra, i teraz co? Teraz sobie narzucamy, tak?
Tak jest.
Rozumiem, że masz taką kielnię trójkątną i robisz tylko na razie po prostu po obwodzie, tak?
Tak.
A tutaj tą szerokość to znowuż już robisz na oko, po prostu wiesz, ile ma mniej więcej bloczek, co nie?
Trzymam się tej krawędzi, tej linii się trzymam.
No, ale mówię tu drugą, co nie?
A druga to już jak, jak wychodzi, no.
Wypadkowo, no, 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 no.
Jedna strona zawsze ma być równa, bo bloczek też jest nierówny.
Mhm.
Jest centymetr, półtora centymetra różnicy z bloczka. Także jeden może być schowany, drugi może trochę wystawać, ale równamy się zawsze jedną stroną, żeby utrzymać lico ściany.
Rozumiem. Mhm. Najlepiej tej zewnętrznej, tak?
No dokładnie.
Możliwość błędu? Do metra? <laughs>
<laughs> Tak. Metr w to, metr w tą.
Tak, nikt z tego strzelał nie będzie.
Tak jest.
A i tu jeszcze patrzysz, czy ci się zgadza z osią, tak?
No muszę bloczka teraz ustawić też w pionie, no.
Mhm.
Mniej więcej, chociaż ta pierwsza warstwa to nie musi być aż tak strasznie w pionie, ale, ale lepiej.
I teraz na bloczek idzie, a na łączenie, tak?
Tak.
Na bok, okej. Bo rozumiem, że co, że ta cała linia musi być wy- też wypełniona, co nie?
Tak.
Zaprawą.
To się zarzuca zaraz. Ustawiamy do linii. Jeszcze jednego położymy.
Mów, co mam robić. <laughs>
No na razie nic. Czekamy na bloczki, aż tutaj dojadą. Tu nam musi poziomica się równać z kreską.
A, w ten sposób patrzysz, okej, czaję, dobra.
Tak, żeby była idealnie po kresce.
Mhm.
Także wtedy nam wszystko do góry wyjdzie tak jak trzeba.
Chodzi o to, że nie zawsze te ławy są idealnie proste, że tak powiem.
Tak, no ławy są nierówno trochę wylane.
Tym bardziej, że też w niektórych miejscach jest tej papy po prostu więcej zakładu i tak dalej, ale to się tą zaprawą wyrównuje, tak?
Tak, no to już teraz trzeba zaprawą wyrównać. Ale jeszcze wieniec idzie u góry, także wszystko już wyrównuje się wień, wieńcem na samej górze.
Na samej górze po prostu, czaję. Czekaj, daj mi jednego ulepić.
Proszę bardzo.
Dziękuję. Ile tego? Tak na oko?
No tak mniej więcej jak już masz tutaj, widzisz ile tej zaprawy jest, bo tu jest trochę zadołowanie.
Mhm. Czyli więcej dołożyć, tak?
Trzeba więcej położyć.
Dobra. Dobrze czy nie?
No, rozgarnąć trochę. Czekaj, może ja ci pomogę.
Okej. Aha, w taki sposób, dobra, żeby wyrównać te czaje, dobra. I teraz tak, ten I on ma być przyklejony od tej strony, tak? No tak.
Yy, tak, no.
I tutaj na to kładzie, kładłeś sobie o tak, co nie?
Ja sobie zacinam i sobie przyklejam, żeby mi zaprawa wypłynęła trochę z jednej.
Za, zacinasz, to znaczy?
No, zarzucam sobie
Ale że tak? Po prostu, czy?
jedną stronę, drugą stronę, później uzupełniam środek.
Aha, że o tak robisz, tak? Czy...
A to jak kto woli, no jeden, jeden woli tak, drugi woli tak, no. Zależy ja, jaki murarz.
Czekaj, nie śmiej się, bo... Dobra, załóżmy, że jest ok, tak?
No załóżmy, że jest ok.
Nie jest ok.
<laughs> Trochę za dużo, ale...
Aha, to znaczy zacięcie, tak?
Uuu, delikatniej. Bo wszystko siadło.
Spadł, czyli do góry, tak? Zdjąć.
Da, jest zdejmny. Trzeba poprawić, bo tutaj jest dużo zaprawy.
Dobra, i teraz co? I teraz tą dziurę, tak?
No i teraz trzeba zobaczyć, jak to jest tak z tym poziomem, no.
Tu jest za nisko.
Tutaj troszeczkę to do góry idzie, ale to, to nie ma znaczenia, bo się na warstwach wyrówna.
Nie, no tu widać, że jest za nisko, co nie?
Troszkę za nisko, no.
I mogę go tak teraz podnieść i podrzucić pod niego, czy nie?
No raczej, raczej nie, no.
Próba numer trzy.
<laughs> Dlatego ja nie buduję tego domu.
No jeszcze do dołu troszeczkę tutaj z przodu, o, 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 o. Strasznie grubo dużo zaprawy, także to trzeba zniwelować na kilku warstwach. Eee, jak zniwelujemy na kilku warstwach, to i musimy się zawsze tej kreski trzymać.
Aha, rozumiem, żeby nie patrzeć do bloczka, tylko do kreski. Czekaj.
To, że on se tutaj trochę siądzie, to niech sobie siądzie. Drugą warstwą się go już wyrówna, drugą, trzecią. No bo są, mówię, są ławy nierówno zalane. Niektóre miejscami są duże uskoki. Jest w oczku? Jest!
Jest, ładnie. W oczku na...
Za pierwszym razem, no.
W oczku na oko.
I sprawdzamy znowu tą linię. I mamy. Tu jest potrzebna. Oho, ho.
Niewymiarowo.
trzydzieści osiem.
Będziemy docinać?
Piękny kawałek. Bardzo ładny. Pomocnik dobry. <laughs>
Co najmniej średni.
Robi to na pokaz.
I co, i druga warstwa, tak? Tylko że zakład... rozumiem, że robisz to na zakładkę, co nie?
Tak.
Wiązanie to jest to, że wchodzi mur w mur jakby, no tak jak klocki Lego, tak? I zaprawy ile jest pomiędzy? cztery centymetry? Czy jak wyjdzie?
Nie, zaprawy, chodzi ci o fugę?
Tak, no.
Nie no, zaprawy to jest, powinno być tak od centymetra do dwóch centymetrów maksymalnie.
Okej.
Najlepiej to jest tak półtora centymetra.
Co, udało się?
No, no, no nie, nie to, że się udało, tylko tak musi być. No. Ma być i koniec.
Widziałem niepewność.
Przy kolejnej warstwie się jeszcze podrówna i będzie okej na
<laughs>
Otóż to, trzeba warstwami
finish.
Nikt z tego, nikt z tego strzelał
sobie wyrównywać.
Pomalutku.
nie będzie.
<laughs>
Musi być wiązanie każdej jednej warstwy. Minimum dwanaście centymetrów na bloczku.
Mhm.
Jeżeli chodzi, tu mamy fugę pionową, to tu mamy wiązanie, tu mamy wiązanie. I cały czas musi być na mijano.
Mhm. A dlaczego nie można tam zacząć trzeciej warstwy, tylko tutaj boki? A, bo trzeba drugą dołożyć.
Musimy tu dołożyć, tu dołożyć, bo później zaczynamy znowu z, z tego miejsca, jedziemy w tą stronę, jedziemy w tą stronę.
Żeby na zakładkę było zawsze.
Okej.
A ja już jestem tak ściśnieniowany, że czekam z tym bloczkiem.
<laughs>
Mariusz, nakładaj szybciej, bo już mi ręce mdleją. I drugą warstwę też już patrzysz do tej kreski, czy po prostu tylko już do tego sznurka i czy jest równo z tą pierwszą?
Teraz się trzymam w sumie pierwszej warstwy już, tak?
A, że lita pierwszej warstwy. Okej.
Tak, już pierwszą warstwę mam ustawioną, to trzymam się od pierwszej warstwy i jedziemy do góry.
Mhm.
Jak już to sobie odsadzimy do góry, także tam już możemy sobie e, lecieć po poziomicy, czy sznurek się zapina z jednej, z drugiej strony, po żyłce się muruje.
Mhm. Czekaj, tak byś zaczął, czy zacząłbyś...
Chodziło ją. Tak.
A, tak byś zaczął.
Tak bym zaczął po środku cegły.
Okej, dobra. W tym miejscu już mamy wykonane właśnie ściany i teraz będziemy mogli zamiast, bo tu nie ma tej linii, co nie? Zamiast zrobić do tego, to możemy sobie zrobić do żyłki. A i po prostu przybiłeś ją tam gwoździem w fugę, tak?
Tak.
I rozumiem, że ona ma być jak najbliżej muru przytwierdzona, tak?
Tak. Najlepiej to jest przy samym końcu winkla. Nie tu, tylko tu.
Mhm.
Żeby nam to już pokazało całą długość, litość ściany.
A i sznurek dopychasz do ściany jak najbliżej.
Tak.
No i lecimy do sznurka.
A, czyli krawędź ma się zgadzać ze sznurkiem, tak?
Tak. I to wszystko.
A wy... I co, i tyle? Nie patrzysz na ten? Na wysokość, mam na myśli po, no, poziomicą.
Nie, bo teraz chodzi mi, żeby uzyskać ten sam poziom tamtej ściany z tym po, y, poziom y, z tą ścianą. Także sznurek tu już nam pokazuje ten sam poziom i lecimy do sznurka, wyrównujemy ten winkiel z tamtą ścianą. Tutaj trzeba zaprawą też to wszystko ładnie y, zamazać, bo y, to będzie później, bloczek będzie malowany z zewnątrz, jak i wewnątrz. Także zaprawą trzeba pouzupełniać takie sprawy.
Zobaczcie, że Mariusz nawet ma ze sobą plan zalaminowany. I to fajny patent jest właśnie, że mamy rzuty naszych fundamentów, które są zalaminowane i dzięki temu po prostu się nam nic nie zniszczy, co nie?
Jak murujemy, zostawiamy tak zwane sztraby po to, że jak będziemy lać beton, ten beton ładnie wchodzi pomiędzy te cegły, oblewa, wtedy ten słup jest dużo stabilniejszy, jakby miał być tutaj w pionie wymurowany z jednej i z drugiej strony na, na prosto. Wtedy on się trzyma tego muru, a ten mur się trzyma tego betonu. Wszystko jest związane w kupie.
I tak samo jeszcze to będzie połączone nie dość, że z ławą, to jeszcze z tym wieńcem, który idzie tutaj.
Z wieńcem i pręty będą wystawały jeszcze poza wieniec, żeby na parterze następny słup przychodzi, wkładamy belkę, wystają pręty i wtedy łączymy tamtą górną belkę z, z, tym, z tą dolną belką, tak?
A powiedz mi jeszcze jedną rzecz, bo rozumiem, że nie zawsze ci wypadkowo wyjdzie tak, żeby wyszły te ząbki, czyli wtedy je po prostu przecinakiem odbijasz, tak?
Także tak, no przecinakiem, młotek przecinak, ewentualnie diaksem ucinamy. Eee, czy samym młotkiem uda, uderzamy jakimś takim y, mocniejszym, e, bo są gdzieniegdzie są po prostu po, pozaznaczane dziewiątki, połówki, trzeba mocniej młotkiem walnąć, tak jak jest na przykład tu taka kreska, to jest y, połówka, uderzę młotkiem, to on mi powinien ładnie pęknąć na pół. Nie, nie ma kaw, trzeba pracować. Podaj mi poziomicę.
Ciężko.
Kawa to będzie za godzinę.
Na ile lat w budowlance?
No, już trochę lat minęło, no. Za dwadzieścia, może osiemnaście.
Kto by to liczył? Szczęśliwi czasu nie liczą.
Tak jest. Też człowiek potrafi i szalować, i zbroić, ale najlepiej czuje się w murowaniu. Dużo Lat spędziłem stawiając ściany na blokach, także tam są solidne odbiory, milimetrów się czepiają, także doświadczenie się ma.
Mariusz, czy ty to słyszysz? I czy ty to widzisz? Jadą i oni. Kabeksik z dostawą bloczka.
Jedzie materiał. Bardzo dobrze.
Także dzisiaj obiecali skończyć. <laughs>
No, postaramy się.
I tak jak obiecali, tak zrobili. Minęło parę dni. Słuchajcie, wszystko jest zrobione. Nie dość, że wymurowane ściany fundamentowe, są też bo zakładane zbrojenie na górny wieniec. I tak, mamy tutaj wieniec, który nam usztywnia cały fundament. Yy, tak samo mamy zrobione wytyki do słupów, wszystko jest wyszalowane, gotowe. Jutro ma przyjechać beton. Ja wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Jeżeli z tego filmu coś wynieśliście dla siebie i w jakiś sposób wam pomogliśmy, to pamiętajcie o subskrypcji i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!